No, pora na kolejny odcinek. Znowu jestem z Darkosem.
Siema.
I idziemy na spacerek. Ja mam swoje widelcowe wiosło. Duże plecaki wzięli. I idziemy szukać itemków. I zabijać zombie. Ale to jest trochę śmieszne, nie sądzisz?
To znaczy?
No, zabijać zombie.
Zabijać żywe trupy. No ale co na to poradzisz?
No, jak można żywego trupa zabić?
Nie, on nie jest żywy, on jest martwy.
No, zabić coś martwego. To jest paradoksalne już.
Nie da się. Oj. Szczegóły.
Nie. <clears throat>
Też się nad tym namyślałem, jak możliwe, no ale jakimś cudem możliwe z tego, co widać, są filmy i gry.
To jest czysta fantastyka. Bo tego science fictionem tego nie można nazwać.
No tak.
No słuchaj, rozumiem. Resident Evil. Wirus ożywiający tam ten, powodujący łaknienie. To jeszcze jakoś taką można było wytłumaczyć, tak?
No też mają wirusa, który ten... To jest na takiej samej podstawie.
Mhm.
Zombie mają po prostu w sobie wirusa, no.
I co, jak już je zabijesz, to znowu za chwilę wstaną.
O. Nic na to nie poradzisz. Znaczy nie, wirus po prostu... W wielu filmach co to było, to zombie, że wirus po prostu usiedlił się w mózgu. Żeby zabić tą bakterię, wystarczyło zombiakowi roztrzaskać mózg, czyli łeb.
Ale najciekawsze jest to, czemu zombie pożera mięso ludzi, tak?
Niby to.
No. Sam też jest martwym człowiekiem. Czemu zombie nie atakują innych zombie?
Nie wiem.
Czemu tak się przyjęło, że zombie pożądają tylko mięsa żywych ludzi?
Żeby roznosić dalej bakterie. To bakteria chce zmienić nosiciela.
Ale to znaczy, że sama bakteria też wtedy jest inteligentna.
I replikacja, no niby to. <clears throat> Chociaż mnie to dziwi, bo jak jest przecież martwy mózg i tak dalej.
Ta. W twoim mózgu dwie takie bakterie będą się bzykać i produkować mniejsze bakteryjki.
Nie, to po ugryzieniu po prostu jest zarażenie. To tak jak z katarem, no.
Mhm.
Tylko zombie nie kicha.
Nie, on ci daje tylko szczere buzi, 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 buzi.
No. Buzi, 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 albo przytulaski.
No, z bardzo silnym uściskiem.
No, a ty dajesz mu w podarunku kij. Aha, bo maczetę. <laughs>
<laughs> Zależy. Ewentualnie trochę ołowiu lub śrutu.
Albo granat.
Ja jeszcze tutaj nie widziałem granata, chociaż widziałem cheaterów, którzy we mnie rzucali granatami i się teleportowali.
Ja miałem kiedyś granat. Powiem ci szczerze, że żeby zabić takiego zombiaka, nie? Albo taką grupę, to potrzebujesz dwóch granatów. <clears throat>
No.
To po prostu nie jest... Nie, bo wiesz co, rzuciłem nie? Zrobiło się skupisko, rzuciłem granat. Prosto w środek i bum! Wszyscy dostali, dalej żyją, lecą na mnie. A ja tylko drę mordę i uciekam.
No właśnie się przyznałeś,
No bo ty, no... W sumie co miałem...
że masz mordę.
O Jezus. Nieważne.
Ale nie musisz się do mnie modlić, klękać i stawiać mi żadnych kościołów.
Jezu, chodzi mi o to, że innego wyboru nie ma, jeżeli leci na ciebie horda zombie.
Dobra, dziecko, wysłuchałem cię, możesz odmówić 12 zdrowasiek, twoje grzechy zostaną rozgrzeszone.
I nie pracy.
Ja od razu mi się przypomina ten joke z księdzem. Córko, jeszcze raz, bo mi pokuta wychodzi w całkach.
<laughs> Nie no, przydałby się tu samochód teraz jak nic.
Ile my już łazimy i samochodu znaleźć nie możemy?
Nie wiem, godzinę?
Dłużej. Ostatnim razem mieliśmy fuksa.
Szczęśliwi gracze czasu nie liczą. Nie? Jak się gra, to się nie patrzy na zegarek.
No ale kto by przypuszczał, że u mnie śnieg będzie padał w maju?
<laughs> No nie? 1 maja śnieg. <laughs>
Patrzę przez okno, śnieg już.
Biedaku. <laughs>
Po co jeden ze mną gra?
Aha, aha. Bym się roztopił, bo u mnie słoneczko. Także ci żart nie wyszedł.
No słuchaj, jak ubrałeś to ten, masz zakuty łeb, resztę ciała też pewnie już zakułeś, więc no samo w sobie mówi, że masz pancerz na dupie.
Palił na 12. Uhartowany bałwan.
Skoro tyle potrafisz siedzieć na jednym miejscu i w ogóle nawet do kibla nie iść. No to możesz być zrobiony ze śniegu.
Tak.
A jak idę robić kupę, to sram kostkami lodu.
Nie, jak robisz ten, siku.
Nie. To leję mrożonym napojem.
Jak srasz, to sopelki wypadają.
<laughs> Tak, leję tymi
Kostkami lodu, a srasz soplami.
kostkami lodu, a jak idę na posiedzenie, to mam, no.
Takie sopelki ci zwisają z pośladków.
Gdzie? Górami lodowymi.
<laughs> Nie, śnieżkami. <laughs> Czym sra bałwan?
<laughs> Tak, śnieżkami.
Śnieżkami.
<laughs>
Ty, a czego najbardziej boi się bałwan w zimie?
Nie wiem.
No, a jakie ostatnio mieliśmy święto?
Nie wiem.
No wielkanocne, tak?
No.
Co jest symbolem Wielkanocy? Jakie zwierzę?
No zajączek.
No, a co wpierdala zajączek?
Marche. A.
<laughs> Jaki CKM? Czemu odpowiadam sobie pytania nakierowując?
<laughs>
Jasny gwint. Ty w ogóle podstawówkę skończyłeś?
Nie. <laughs>
Aha! To ty nie czytaty, nie pisaty.
Ja nie skumam, o co ci chodzi, no bo co jedzę? No marchewki, no ale przecież i tak by to będzie bałwan bez marchewki.
No, a weź niech ktoś ci tak wpierdoli ten, cały nos.
No i?
Myślisz, że to jest przyjemne?
No, więcej wąchasz.
Mhm. Wiesz, jak możesz kogoś doprowadzić do szaleństwa za pomocą kroplówki?
<laughs> Tego?
No za pomocą kroplówki.
Czemu?
Można doprowadzić człowieka do szaleństwa.
W jaki sposób?
No przywiązujesz takiego delikwenta, unieruchamiasz mu głowę, tak żeby siedział normalnie prosto, nie mógł się ruszyć ani w jedną, ani w drugą stronę. Tylko żeby mógł ewentualnie mówić i ruszać oczami. Ustawiasz mu kroplówkę na nos, nad nosem i włączasz tak, żeby co 20 sekund spadła kropla.
No i co?
No i zostawiasz go na przykład na cały dzień.
I?
No wracasz, a on jest po prostu już wariat.
Dobra.
Nie, to jest sprawdzone.
Na tobie.
Nie.
<laughs>
Aha, aha, nie, to jest taka ciekawostka. Po prostu kropla spada ci na nos i nie pozwala ci na przykład zasnąć.
Tam testowałem.
Nie zaśniesz, a kropla też nie drażni twój nos.
A to był, no.
Nie, na czoło tak nie działa.
Ale nie, mi chodzi tak przez cały dzień, jak ci kropla wody spada na czoło.
No mówię, ale to nie, a nie, tak to możesz po prostu do tego, że do czegoś przyznał czy co, ale jeżeli...
Tak cały czas spada. Jedna po drugiej. Ej.
Co? No to chodzimy do mnie.
Tu się da wyjść na balkon.
No.
A jak wyjdziesz na balkon, możesz wejść na dach po skrzynkach.
No.
O, nie mam tłumika.
Tak ja muszę przerzucić faktycznie na maczeta. A toporek masarniczy.
No chodź tu, podrapię cię.
Nie.
Podrapię cię po plecach, chodź tu.
Nie.
Podrapię cię po pleckach, no to przecież to jest taka drapaczka nowoczesna, zobacz.
Nie.
Ma przedłużenie specjalnie do drapania pleców.
Aha. Ciekawe kogo? Chyba kamiennego potwora.
<laughs> Nie. Ciebie. O, drapię cię.
Nie ma.
Noż. No to chodź od przodu.
<laughs> Nie ma.
O tak, po tyłku też można. Chodź tu, podrapię cię, podrapię.
To w dupie, goń mnie. <laughs>
Gonię i co?
I mnie nie dogonisz.
Nas nie dogoniat, nas nie dogoniat, nie dogoniat.
Ty, to na pewno droga jest do safe zone'u?
No, nie. Kurde, mapa pokazuje co innego, wiesz?
A, czyli do rosyjskiego gułagu.
Mhm. Będziesz pierwszy, więc <laughs> sprawdzisz, jak tam jest i mi powiesz.
Już byłem.
W Gułagu?
No, jest fantastyko. Hotel pięciogwiazdkowy, nawet sześcio.
Ale to zimne. Chodź tu, nabiję cię na moje wiosło. Oż ty.
Ja to naprawię, a ty nie. <laughs>
A teraz ty goń mnie. Ty, ale jak biegnę na pierwszej perspektywie, to mi się to wiosło nie rusza tak jak ten, inaczej trzymam.
O.